Spotykamy się tutaj dzisiaj wszyscy, ponieważ chcemy dokonać uroczystego otwarcia nowej pracowni technicznej. Ponieważ jest to dla naszej społeczności szkolnej ważny dzień, dlatego postanowiliśmy się tą radością z Państwem po prostu podzielić.
Dzisiaj otworzyliśmy laboratorium przyszłości w Szkole Katolickiej w Świeciu. Proszę powiedzieć, dlaczego tego typu pracownie są tak bardzo potrzebne?
Przede wszystkim chodzi o rozpoznawanie umiejętności, zdolności technicznych u dzieci. Dziecko, pracując w takim środowisku pracy, otwiera, znaczy odkrywa swoje zdolności. Pracując, odpowiada sobie na pytanie, czy praca w takim środowisku jest w zgodzie ze mną, czy ona mnie cieszy, czy ona mnie martwi. To jest odpowiedź na pytanie, czy mam iść w tym kierunku bądź nie. To jest jeden z elementów. Drugi to chodzi o umiejętności praktyczne, które są potrzebne uczniom w wykonywaniu takich napraw jako osoby dorosłe w samym domu. Nie wiem, zepsują się jakieś drzwiczki, nie wiem, w szafce, w kuchni, nie wiem, zapcha się zlew, nie wiem, trzeba odpowietrzyć grzejnik. Będą jakby radzili sobie z tymi drobnymi naprawami. Następna sprawa to jest kwestia ochrony środowiska. To jest kwestia to, o czym dzisiaj mówi się szeroko, że nie możemy generować elektrośmieci, czyli nie możemy produkować jednorazówek. Nie możemy produkować takich urządzeń, gdzie jeden z elementów się uszkodzi, na przykład programator w pralce i się okazuje, że trzeba całą pralkę kupić nową. Trzeba to naprawić, ale kto ma to naprawić? Naprawiać będą to ci uczniowie, ale trzeba najpierw rozpoznać ich umiejętności, ich zdolności, ukierunkować odpowiednio ich. I właśnie to jest bardzo ważne. Jeszcze inny aspekt, taki obronny, o którym się bardzo dzisiaj mówi, to, że w skrajnej sytuacji, kiedy będzie już zagrożenie życia, tak jak na przykład jest wojna, gdzieś jesteśmy w bunkrze, jesteśmy bez światła, bez wody, musimy też jakby uruchomić pewne umiejętności praktyczne, żeby sobie w tym momencie dać radę. Jest wiele różnych rzeczy, które mówią za tym, żeby uruchomić tego typu działania w szkołach. Zresztą one są w większości państw europejskich. Głównie tutaj oprę się o państwa skandynawskie, gdzie myśmy się uczyli jako nauczyciele, jak uczyć dzieci i stamtąd ściągnęliśmy do polskiej rzeczywistości szkolnej roboty ręczne. Tak naprawdę ja się nie zajmuję niczym nowym. Ja chcę po prostu ustawić ten przedmiot na właściwe tory dla dzieci, dla tych, żeby oni się po prostu dobrze czuli w tej szkole.